Mam nadzieję, że będziecie rozumieć, jeżeli będą się zdarzały właśnie jakieś takie pauzy i przerwy, bo wynikają one z potrzeby, potrzeby jakiejś troski o własny dobrostan, a nie z tego, że, że olewam was, czy olewam wszystko, co, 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 czym się ze mną dzielicie. No hejeczka mordy. Siemanderos. Miło was widzieć. Mam nadzieję, że cały streamek, który teraz czeka, albo widełko, które oglądasz na YouTubie, będzie warte poświęconego czasu, a być może nawet donejcika albo wsparcia na patronite kropka p l ralindel. Zapraszam serdecznie. Let's go. Okej, ja na początek chciałem poruszyć personalną sprawę. Chciałem powiedzieć o, o tym, co, co się dzieje. W ostatnie dwa dni streamków nie było i nie wszyscy siedzicie na Discordzie, więc jakby troszeczkę chciałbym dopowiedzieć, wyjaśnić i może wyklarować pewne rzeczy, nie? Od mniej więcej końcówki października dość mocno zmagam się z problemami depresyjnymi, które wywołało zapierdol. Trochę, trochę wywołało to, ile musiałem rzeczy przygotować w związku z chociażby wyborami versus to, ile to tak naprawdę przyniosło rezultatów. To znaczy, z jednej strony tak, przełom października i listopada były moimi najlepszymi miesiącami, jeżeli chodzi o wzrost w historii tego kanału. Z drugiej strony, o wow, um, z drugiej strony pewne rzeczy toczą się frustrująco wolno i bardzo to odczuwam. I powiem zupełnie szczerze, że w ostatnim czasie dużo gorzej daję sobie radę. Tym, czego się nie spodziewałem w tej chwili, to jest to, że całkiem dosłownie, kiedy a, zacząłem w ogóle o tym mówić, stanęły mi łzy w oczach i jakby może tego nie widzicie, ale, ale ja to czuję, nie? Jako kurwa <laughs> chociażby bardzo duży nacisk na klatkę piersiową. Nie do końca daję sobie radę. Nie do końca czuję, że jestem w stanie udźwignąć wszystko, co się dzieje, bo mam bardzo dużo pracy, która z jednej strony mówiłem niedawno o tym, że, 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 że mam ambicje, żebyśmy w tym roku przebili pięć tysięcy na, na, na YouTubie, ale mam bardzo dużo pracy, która zżera cholernie dużo czasu i jednocześnie wiąże się z dużą ilością jadu, który dostaję najróżniejszymi kanałami, na, na najróżniejsze sposoby. O ile jestem w stanie przez większość czasu funkcjonować ignorując najpoważniejsze problemy, może tak, o tyle są momenty, w których, są momenty, w których dopada mnie bardzo mocna rezygnacja, bardzo mocne poczucie beznadziei. To znaczy, ponieważ codziennie, no prawie codziennie, są, są jakieś dni takie jak wczoraj, kiedy nie dzieje się nic po prostu, ale prawie codziennie ktoś mi albo przypomina, że jestem beznadziejny, albo że jestem tłusty, jestem nienawidzony na lewicy i mogę sobie, wiecie, mogę sobie potrząsnąć kulą i wylosować, co się dzieje. Bo jak do tego dochodzą jeszcze jakieś sytuacje um, konfliktowe, szczególnie takie, które mają jakąś relację z moim prawdziwym życiem poza streamem, to odbija się to na mnie bardzo ciężko. Jeden z, z no, długoterminowych, powiedzmy, patronów miał jakiś gorszy moment w swoim życiu, wy, wygenerował dużo, dużo fal w ostatnim czasie, a w moim prawdziwym życiu osoba, która, którą tak naprawdę świeżo poznałem, zachowała się w bardzo niezrozumiały dla mnie sposób przede wszystkim i uderzyła w tony, które są bardzo mocno związane z moimi fobiami i moimi dyskomfortami, nie? I to się złożyło w taki moment, że, znaczy całość, że siedziałem sobie w środku nocy przy komputerze i miałem takie poczucie, że, że jestem kompletnie, że jestem tym typem człowieka, który nawet jeżeli ludzie uważają, że ma coś mądrego do powiedzenia, a wiem, że jest dużo takich ludzi, bardzo ich cenię, jakby ktoś miał wątpliwości, to jednocześnie jestem tym typem człowieka, z którym absolutnie nikt nie chce po prostu kolegować, albo bardzo dużo ludzi, którzy mnie faktycznie poznają w prawdziwym życiu, po prostu nie chce ze mną utrzymywać znajomości. Jak sobie siedzicie sami w środku nocy i uderzają w was takie myśli, to nawet nie macie gdzie kurwa przed nimi uciec. I to mnie na ostatnie dwa dni złożyło bardziej. W sensie jakieś tam depresyjne objawy w ostatnim czasie się pojawiały i były zdatne do, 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 do zarządzenia, tak? W sensie były znośne. Taka myśl przychodząca znikąd, jakby no ciężko ją nazwać znośną. To mnie troszeczkę złożyło w ostatnim czasie i niestety boję się, że może mnie w nadchodzącym czasie złożyć jeszcze więcej niż raz, więc jeżeli będą jakieś przerwy w streamach, jakieś przerwy, gdzie będę mówił, że na przykład nie mam siły streamować, to niestety istnieje duża szansa, że będzie to związane dokładnie z tym. I chciałem w sumie o tym powiedzieć. Mam wrażenie, że dość dużo razy rozmawiałem na tym streamie w ostatnim czasie o hejcie, o, o tym, jak są ludzie traktowani w sieci, jak a, te rzeczy wyglądają. Rozmawialiśmy nie tak dawno o Joe Cacie, który po prostu stwierdził, że, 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 że ma dość, jakby, że, że on nie nadaje się do, do, do robienia treści w sieci, bo, bo nie jest w stanie udźwignąć tego, co w konsekwencji, w cudzysłowie, tych treści się pojawia o, o nim i jego bliskich, jak, jak poważne są konsekwencje. I o ile na szczęście jeszcze nigdy nie przełożyło się to na jakąkolwiek, na jakiekolwiek problemy I R L, no to jestem w stanie zrozumieć, dlaczego tego typu rzeczy są ciężkie, bo, bo po prostu jest już ciężko, nie? Już teraz. Nie chcę, nie mówię tego wszystkiego na zasadzie proszę mnie pocieszać, tylko mówię to na zasadzie dzieją się ze mną niefajne rzeczy, wstajemy z tej platformy po to, żeby powiedzieć, że się takie rzeczy dzieją. Jakkolwiek małym i, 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 i skromniusieńkim twórcą nie jestem, żeby było widać, że, że wiecie, że osoba, która robi coś w internecie, czuwa takie rzeczy i może mieć tego typu problemy. To jest trochę tak, że w krótkiej perspektywie się poskładam z tym wszystkim i będę jakoś w miarę zdrowo funkcjonował. W długiej perspektywie po prostu wrócę na terapię i po prostu zaopiekuję się tym od strony faktycznie kontaktu ze specjalistą, bo czuję, że to jest coś, co wymaga uwagi specjalisty. Chociaż na przykład moje zaufanie do, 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 do terapeuty jest po ostatnim ko- kontakcie z terapeutką pod pewnymi względami ograniczone. Chciałem tylko powiedzieć, że to jest straszne gówno, byście uważali na siebie. Chciałem powiedzieć, że ja staram się, staram się być dobry, pomimo tego, że to jest straszne gówno i staram się być w porządku. Jeżeli nie jestem, to przepraszam. Widzę, że jednym z objawów tego, że się zmagam z rzeczami depresyjnymi, jest to, że mam ostatnio znacznie bardziej cięty i złośliwy humor, który w innych warunkach staram się troszeczkę hamować, ograniczać, nie? Bo wiem, że ten, bo, bo, bo wiem, że, że, że o ile bycie złośliwym potrafi się ludziom podobać, potrafi być atrakcyjne, to jednocześnie wiem, że, że takie bycie złośliwym często jest też po prostu byciem dupkiem, a tym być nie chcę. Chciałem zrobić wam tylko taki update na zasadzie rzeczy są być może trochę gówniane, ale staram się, żeby były mniej gówniane i no konsekwencją tego szarpania się z, z, z takimi rzeczami niestety nieuchronnie jest to, że potencjalnie <laughs> nie zawsze będę miał siłę na to, żeby streamować, potencjalnie nie zawsze będę miał siłę na to, żeby robić content, bo gdzieś istnieje ta przestrzeń, gdzie trzeba się zadbać i, i bardzo chcę o siebie zadbać, no może tak. Tak jak w wielu aspektach mówię, wiecie, o like and subscribe and donate and w ogóle, to to nie jest taki moment. A to nie jest taki moment, w którym mówię, o zostańcie, zostańcie patronami. <laughs> Tylko jest taki moment, w którym mówię, chcę, żebyście, chcę, żebyście kumali, co się dzieje, bo to <laughs> ważne, żebyście kumali, co się dzieje, jako odbiorcy tych treści. A, a wiem, że, że jakichś krótkich odpowiedzi typu nie mam siły czy coś, nie zawsze wynika to, że, że, że te wszystkie rzeczy wiem i tak dalej, nie? Że albo, albo nie wynika, co się właściwie dzieje. Częścią, wiecie, autowyzysku jest to, że ludzie sobie bardzo mocno wbijają do głowy, mają obowiązek zapierdalać i ja momentami też mam takie poczucie, że mam obowiązek zapierdalać. W tym momencie pracuję z jednym mniej edytorem, ponieważ Nawkin po prostu ma swoje życie i, i tyle, ile dołożył, nieskończoność wartości, którą dołożył do tego kanału, niestety w chwili obecnej jest, jest całością tego, co dołożył i po prostu musiał zrobić sobie przerwę i to nie mówię tego, nie wiem, z żalem czy coś, tylko mówię na zasadzie Dawkin jest fucking amazing i proszę go doceniać w nieskończoność za każde, wide- każde jedno widełko, które zrobił. A natomiast to też znaczy, że ja muszę więcej ciąć. Staram się to wszystko pogodzić i pozwalam sobie na to, żeby były dni, gdzie a no akurat dzisiaj nie wrzucę wideo. Staram się, żeby, żeby, żeby tych dni też nie było jakoś przesadnie dużo. To, co chcę powiedzieć przede wszystkim, to jest, mam nadzieję, że będziecie rozumieć, jeżeli będą się zdarzały właśnie jakieś takie pauzy i przerwy, bo wynikają one z potrzeby, potrzeby jakiejś troski o własny dobrostan, a nie z tego, że, że olewam was, czy olewam wszystko, co, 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 czym się ze mną dzielicie. This, this shit is extremely time consuming po prostu i tak dowożę dużo mniej niż bym chciał. Jeżeli chcecie zrozumieć, jak wygląda mój konstrukt mentalny w tym wszystkim, w ostatnim czasie po prostu przekonuję się, gdzie są moje limity. Chcę je jak najmocniej szanować, bo rozumienie tych limitów i rozumienie, że nie jest się człowiekiem ze stali, jest dość ważne. No. To chyba tyle chciałem <laughs> powiedzieć. Wie, wiecie, ja, ja, ja mam podejście, które zakłada, że chcę być w jak największej liczbie obszarów jakby przejrzysty. Cały czas się gryzę z tym, że z, od dłuższej chwili nie wrzucałem żadnych aktualizacji tego, jak tam kanał rośnie i tak dalej, i tak dalej. Postaram się na Discordzie to jakoś nadgonić. Trochę też w mojej głowie jest tak, że każda inna rzecz, którą muszę robić na kanał, to jest osobne wyzwanie, to znaczy ogarnięcie gości, osobne wyzwanie, wrzucenie wywiadów na Spotify'a, osobne wyzwanie. Nawet takie rzeczy, wiecie, nie mówię o składaniu TikToków, gdzie TikToki czy shorty no, zajmują kurewsko dużo czasu i ogólnie patrząc na to, ile ruchu generują, to, to, to robię je tylko jak akurat mam wenę albo coś uważam, że jest wyjątkowo dobre na shorta, ale mówię też o właśnie takich kurwa rzeczach, wiecie, utrzymaniowych, upkeepowych. Aktualizacja Patronite'a, osobne zadanie, this is extremely taxing. Ja, ja potrzebuję, potrzebuję osobnego zestawu łyżek, żeby to ogarnąć, nie? I po prostu, i po prostu jest tak, że, że, że chciałbym tego, że, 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 że chciałbym robić więcej, bardziej, mocniej, ale też, też znajduję swoje granice i wyjątkowo ją znalazłem, jeżeli chodzi o przygotowywanie rzeczy przed wyborami. Zrobiliśmy kurwilion rzeczy, cała trójka edytorów, którzy wtedy pomagali, wykonali po prostu tytaniczną pracę, której ja bym kurwa nie, nie spał, nie żył, nie oddychał, więc w tym kontekście też wielkie propsy dla, dla, dla tego zespołu. Ilu twórców, którzy mają tu dwa tysiące, na YouTubie trzy tysiące, może mówić, że w ogóle ma jakikolwiek zespół, więc ja i tak jestem blessed w chuj, co bym nie mówił, jakbym się nie czuł. Tylko, tylko to blessed w chuj niestety też nie zawsze wystarcza do tego, żeby, żeby kurwa żyć, nie?
Trochę więcej potrzebuję w swoim życiu grania w planszówki i grania w R P G. Być może trochę mniej robienia rzeczy streamowych. Chociaż szczerze mówiąc, streamów, streamów, tak bym mógł, to bym kurwa po osiem godzin robił. Normalnie ludzie mają urlopy, żeby wypoczywać od pracy, nie masz yy, urzet, żeby go wziąć w kiepski dzień. Trochę, trochę mam, no. Trochę mam, no. Ostatnie dwa dni nie streamowałem. To była, to była taka dość jasna forma urzetów. Nawet jeżeli wideo w ciągu dnia ciąłem, nie? Więc... Eh. Dwie nieskończoności u Karolinda Krowa, Pojedyncze nieskończoności Flawius, Elej, W Z K Janek oraz Aleksander Bratkowski, Dawczynie Pizza, Adam Pawłowski, Anna Dawid Korzeniowski, Ewa Sadowska, Konrad Marok, W K, Ja, Eli, Karol Greczyński, Michał Gajek, Samrion, Fingal Shamisen oraz Frejtor Kemada. Osoby dające kawę z ciastkiem, Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Rub Mefisto, Piotr Strzemieczny, Bartłomiej, Maria Banani, Wiktor Rokowski, Łukasz Puchalski, Marcin Lalak, Borcuk Cukrowy, Adrian Mrozik, Maciej Zieliński, Michał Skoczyński, Szefo, Chrysku, Bechanor, Tiepatia, Eryk Fos, Czkawka, Robhar, Jakub Jack, Chris Poland, Aiden Cree, Smutny Michał oraz Silius. Dawcy kawy, Kropster, Jaros Lublina, Dżurco Rosza, Robin, Kuba Komasa, Heinrich, Miku trzydzieści dziewięć X, Proton Nowy, Tomuś Miejscowy, Smoki Dora, Junkers, Makar Jasiński, Wędzone Tofu, Alek, Adam, Jeszu dwa, Dom Egg, Hagnon oraz Patryk sto dwadzieścia osiem i wreszcie dawczynie herbaty, Arkadiusz Gumiński, Poczek do Bosla, Karderecie, Pecie, Antybrister, Jakub Zdzielem, Patimaster trzy tysiące, Bonboni trzy, Hubert Mazur, Gagaczka, Bartosz Zawadzki, Chikowi, Marchew Zwyczajna, Tomasz Olszewski, Wiktor Zajączkowski, Adrian Wróbel, Misiek, Narumi, Rechy, Akseles, Łukasz, Claudine, Sony, Link, Lucy oraz Zylwo. Hej, lubię was. A jeżeli wy doceniacie to, co robię, zapraszam do wspierania na Patronite, zapraszam do, do, do zarzucenia membershipa na YouTubeku albo do rzucenia donejcika. Bardzo, bardzo, bardzo wszystkie te rzeczy cenię. Siemeczka.